Dobra, to biegniemy dalej tym lisem. Dawno tu nie grałem w tę gierkę, do której do teraz nie wiem, o co w niej dokładniej chodzi. O, aha, ale potrzebny mi. Best Friend. Dostałem osiągnięcie. No i fajnie. Tu. I Garden of Light teraz dostałem. Ile tych osiągnięć? Halo, uspokój się. Epiku, proszę się uspokoić. No halo, uspokój się. No ile? Co tu się dzieje? O, coś się dzieje. Coś się świeci. Co się świeci? Aha, okej. I co mi to... Tu jest! Ło, ho, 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 ho! To wyrąbało jak z armaty. Biegnij dalej. Badamy teren, może gdzieś tu leży jakaś rózga szanownego Gandalfa. A może i nie. O, więcej posążków z liskiem. Takie drące kastem. Hop. Aha, tam byłem. To teraz biegnę tam. Dobra, przede mną mur. Chiński mur. Ops. Czyli będą kolejne drzwi do otwarcia, ta? Ops. Ale to są zepsute. Też niedobrze. Gdzie jest mój ten? Gdzie jest kulka? Znikła kula. Dlaczego nie lata koło mnie ten niebieski plemnik? Plemniczku, gdzie jesteś? Zgubiłem go. Albo on się zgubił. Widzę kwiatki. O, wróciłeś. Wróciłeś do mnie. Dobrze, to czy teraz mógłbyś mi łaskawie pokazać, w którą stronę ja mam iść? Jak tam są rozwalone te wrota? No nie ukrywam, chciałbym się dowiedzieć, gdzie to trzeba iść. Może wskażesz mi jakąś drogę? Cokolwiek? Bo tu jak widzisz, jest zepsute. Czyli nie wskażesz. No dobrze. Czyli pewnie gdzieś tu musi być... O, tu coś jest, jakiś... Aha, i że ja mam tam doskoczyć, tak? Że nie doskoczę. No nie ma bata, nie jestem w stanie. A to ciekawe. A jak się zmieniało formę? Nie pamiętam. O, na R-kę. No nie, to nie działa. Tak, to nie zadziała. Tu nigdzie nic nie ma. To jest ten misterny mur, który jakoś muszę pokonać. Tylko nie wiem jak. Przynajmniej jeszcze nie wiem. To mi wygląda jak katapulta trochę. Nie wiem czemu, ale tak mi to wygląda. Ale tu nigdzie nie ma kamyka do podświetlenia. Dobra, nakrzyczenie na drzwi nie pomaga. Ciekawa łamigłówka. Tylko szkoda, że tu nie ma jakichś wskazówek. Nie, podczas lotu nie mogę się zamienić w niebieskiego. No ciekawe, ciekawie. A tu coś może jest? Nic tu nie widzę. Nigdzie tu nic nie widać. To niedobrze. Bardzo niedobrze. No nie, tu nie mogę oddać mocy. Kurde, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dziwne. A jakbym spróbował nakrzyczeć na te przejście? No nie, no nie pomogło. Bo tu to wygląda, jakby to było jedyne przejście, lecz nie jestem w stanie tu doskoczyć w żaden sposób. No i co teraz? A double jumpów nie posiadam. Żadnych, ani nic takiego. Kurde, gdzieś tu na bank jest coś, co mi pomogło w przedostaniu się dalej. Ale że jestem pewnie ślepy, to tego nie widzę.
O, teraz jak wystartował. Gdzieś ty poleciał, tam poleciałeś. No dobrze, no pokazałeś mi trasę, bardzo fajnie, pięknie i w ogóle, ale co mi to da? Jak ja tu nie mogę wskoczyć? No ja tu nie jestem w stanie wskoczyć, plemniku. Nie wiem, czego ty ode mnie oczekujesz. Kurde, no nie mam pojęcia. Nie no, gdzieś tu musi być jakiś kamlot. Gdzieś coś na bank pominąłem. Coś mi musiało umknąć gdzieś. Dobra, najwyżej teraz nie będę się sugerował, że ten plemnik gdzieś wystartuje jak z armaty i z nim. Jak i tak wróci. Gdzieś mi coś mogło umknąć, nie wiem gdzie. No, że tu. On wystartował, wystartował. O, a to? I co on zrobi? O, podświetliły się. Ops. No i mam teleporty. O, może teraz będę mógł. Zaraz będziemy widzieć. Tak jest, teraz mogę. Zarąbiście. No, tego to mi plemnik nie mógł pokazać. Nie. Co jest? Znikło. To jest czasowe pewnie. Ja dupio. Czy to się muszę dostać tam jak najszybciej? O kurde, to tu taka czasówka. No tego to się nie spodziewałem. Nie ukrywam. No dobrze. To podejmiemy to wyzwanie. Podejmę się tego. To było tu, to było tu. Szybko, szybko, szybko. Luz. Tak jest. No i się udało. Teraz będzie tu do góry. No to idziemy. Plemnik leci, a my się wspinamy. A to cwaniaki, nie wejdę tędy. Ale ja nie chcę na sam dół. Czyli gdzieś tu musi być kamlot. Tylko pytanie, czy gdzieś tu na początku, czy gdzieś tam? Nie, to będzie gdzieś tam. Tylko gdzie? Gdzie możesz być, ty kamieniu? Dobra, jak na dół to se zjedziemy. O. Gdzieś tu będzie jakiś kamyk. Czemu się tu zatrzymałeś? Co ty tu znalazłeś niby takiego? Co ty się tak świecisz mocno? Co ty tu? Co ty mi tu sygnalizujesz? Coś tu jest? Gdzieś ukryte? No nie, no ty lecisz tam. To, że tam trzeba lecieć, to wiem. Zobaczymy przy wejściu. Może przy tym zawalonym wejściu coś jest, co by mi pomogło. Kurde, no nigdzie tu po drodze takiego kamyka nie widzę. Kompletnie. A jakoś włączyć to trzeba. Kurde, no jestem chyba ślepy, naprawdę. Nie widzę. Nie mam kompletnie pojęcia. <laughs> A jakbym tak spróbował, tak? Też mnie będzie spychało? O, nie spycha mnie. No w sumie tak, jak może ducha spychać te. No tak. Chyba zrobiłem. Kurde, cenne sekundy. O, udało się. O, malowidło. Coś mi to da, że to się zapali? Chyba nie. Kwiotki, kwiotki, super, bo to na bank się przyda, bo znowu pewnie coś tu gdzieś będzie poukrywane. Kurde, ale ten chapter 5, no już trudniejszy. Już dwa razy nie wiedziałem, o co chodzi. Kamień! I to taki giga, i to świecący. Ty, tu ludzie, to jest ten kamień z bufem. Co, będę miał ostatniego bufa? To będę ostatni buff? A, tu się jedna nie świeci. Tu się kolejna nie świeci. Kwiotki, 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 dajcie kwiotki. Daj kwiatek, odpal kwiatek. Jazda, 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 jazda. Tu jeszcze. Co one na zmianę gasną, czy co? O, aha, i zapełniłem całe. Fajnie. I co to dla mnie oznacza?
Okej. 200 powiadomień. Na fy. Już koniec z tych powiadomień? Dziękuję. Na fy. Co jest? Co jest? Już teleportacji. Kurwa. <laughs> Dobra, niech to się zakręci całe. No ale nie dolatuje. Dlaczego? Spróbujemy z podskokiem. No dalej nie działa. Coś robię źle. Chyba że... Czy ja zdążę? Czy to mi się zdąży naładować? No nie zdąży. O, chyba że tak tu trzeba. Skoczyć w tej formie i może mi się otworzą jakieś drzwiczki. O, a otworzyły się drzwiczki. No i fajnie. Aha, ale jak się nie świecę, to nie mogę tego używać. Czyli wszystko mi się ogranicza do kwiatków jednak ostatecznie. Czyli robimy plus, plus, zajebisty. Plus, plus, teleportator. Aha, teraz spadłem. Kolejne wyrzutnie, czyli gdzieś tu są kamienie. Gdzieś tu coś jest znowu. Oho, oho, aha. I co wy na to? Oszukałem grę, tylko tu nie wejdę. A plemnik pokazuje, że tutaj trzeba wejść. Tylko jak? A, bo kij. Nie wiem, co tam mogło być w tej wieży. Może był Gandalf, a może nie. Nie wiem. W każdym razie tu już się idzie dalej. To koło jest czerwone. Gdzieś tu plemnik wystartował. Tu jest tylko tablica, ale tu coś jest. I tu jest jeszcze jeden taki kamień, tylko kurde... O, są! Pełno kwiatków. Kwiatków od chuja i ciup ciup. I co to da? Okej, toczy się głaz. Oho, tu się zalewa wodą. Stworzyłem powódź. Okej. A nie ma tu... Pewnie potrzebuję kwiatki, bo pewnie muszę tam wejść w tej drugiej foremce. Tylko czemu tu te kwiatki są tak daleko? Nie mogli dać tego bliżej? O, mogli. Cała wieża w kwiatku. Aha, nic tu takiego nie ma. Czyli muszę tu przejść normalnie. Się przepłynąć. I se płynę. Biegniemy dalej. Dobra, fuksem się udało. Czerwone drzwi. I tu są potrzebne kule. Dobra, jedna to będzie gdzieś tam. No dobra, to tu jest jedna. Ale to w takim razie gdzie jest ta druga? To jest pytanie. Takie podnoszone mechanizmy tutaj. A mogę na to wejść? A, najpierw zejdziemy tu na dół w sumie. Tu jest jakiś wichajster. Aha, i tu mnie przenosi tu z powrotem. O kurde! To trzeba zrobić na szybkości i to takiej konkretnej. Ja cię sunę. Jak ja mam to wykonać niby? Dobrze, spróbujemy. Dobra, już chuj, już zjebałem. Coś włączyłem, coś. O, a stąd kula! No, tego to się nie spodziewałem. Kula w wieży to się nie spodziewałem akurat. No ale nic, ważne, że jest. Przejście jest. Paniaki. Nie pozwolą mi tak łatwo se przejść. Co to jest za breja? Wlazłem w jakieś bajoro. Co to jest za bajoro? Jestem cały brudny do tego. Zgaduję, że to bajoro to jest coś niewskazanego tu. Patrz. O ja, ale to jest Paweł Jumper, widzę. Nie, ten guzik klikłem. Dobra, jedziemy z tematem. Plus, plus, plus. Dobra, udało się. Uff. Aha, i teraz to się trzyma cały czas, tak? Tylko teraz nie mogę. Ech. Okej, let's go. Jestem już coraz bliżej do misternego przejścia. Jestem blisko celu. I tu będą gluty, z którymi będę musiał się mierzyć.